Jeśli ktoś Kościoła nie posłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik, mówi Pan Jezus, kończąc w ten sposób pewną procedurę upominania bliźniego. Co to znaczy, niech ci będzie jak poganin i celnik? Czy takich grzeszników, jakichś odstępców mamy traktować w związku z tym z nienawiścią, jakąś pogardą, obojętnością może? Pan Jezus tak nie czynił. Więc jeśli On mówi, niech ci taki człowiek będzie jak poganin i celnik, to nie znaczy, że masz być wobec niego obojętny albo jakoś wrogo odnosić się do takiego człowieka. Jezus okazywał miłosierdzie, wręcz jeszcze większą łagodność okazywał tym, którzy byli poza wspólnotą narodu wybranego, niż tym, którzy byli blisko. Okazywał tę łagodność, żeby ich przyprowadzić do miłości Bożej. Ale jednak sam Jezus wyraźnie mówi, że jest ta różnica między tym, kto jest bratem, a tym, kto rezygnuje z bycia bratem. To jest też ważne, że ten człowiek, który ma być dla ciebie jak poganin i celnik, nie staje się nim dlatego, że został przez ciebie odrzucony, tylko dlatego, że nie przyjął tej wyciągniętej na zgodę ręki. Nie jesteśmy w stanie zmusić bliźniego do tego, żeby żył z nami w zgodzie. Nie jesteśmy w stanie nikogo zmusić, żeby wypełniał w sercu Boże przykazania. Także żeby był częścią żywą wspólnoty Kościoła. Poganin i celnik to też nie są przypadkowe określenia. Poganin to ten, który znajdował się poza Izraelem, bo nie poznał, bo był z innej kultury, z innego narodu, nie poznał Boga Izraela i dlatego pozostawał na zewnątrz. Byli tacy spośród pogan, którzy przyjęli wiarę, przyjęli objawienie Boże i zostali przyjęci do tej wspólnoty. A celnik to ten, który symbolicznie przez swoją, swoje postępowanie, przez swoje grzechy był wcześniej częścią tego, tej wspólnoty wiary i wspólnoty narodu, ale przez swoje postępowanie wykluczył się z niego.
Można powiedzieć, zdradził. Więc sam taki człowiek podejmuje decyzję jakoś odcięcia się od tej Bożej rodziny, byśmy powiedzieli. Nie jest przez nikogo wyrzucany. Więc jest ta różnica pomiędzy tym, że ktoś jest moim bratem, a ktoś się wypiera przynależności do tej, do tej rodziny, do tej wspólnoty. Dzisiaj dużo mówi się o czymś takim jak inkluzywność. Taka tendencja do we wszystkich instytucjach, organizacjach, wspólnotach, ruchach, żeby być inkluzywnym, czyli włączającym, żeby być otwartym. Jako przeciwieństwo podaje się ekskluzywność, czyli różnego rodzaju grupy, kluby, które są zamknięte, są przeznaczone tylko dla wybranych. I teraz trzeba powiedzieć, że Kościół jest ze swojej natury inkluzywny, chociaż my używamy tradycyjnie określenia powszechny, bo jest dla każdego, bo Chrystus do każdego kieruje swoje przesłanie Ewangelii. Chrystus za każdego oddał życie. Każdy, każdemu przypomina, że jest Bożym dzieckiem. Ale jednocześnie Kościół jest ekskluzywny, jest, można by powiedzieć, dla wtajemniczonych. Mamy przecież sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego. I żeby trwać we wspólnocie Kościoła, żeby korzystać z, z tej wartości, jaką daje ta wspólnota, trzeba iść drogą tych właśnie sakramentów. Chrzest, bierzmowanie i Eucharystia. Nie tylko je przyjąć, ale żyć w zgodzie z nimi, dostosowywać rytm swojego życia do, do świętości tychże sakramentów. Pan Jezus mówi, podaje tę, tę procedurę postępowania wobec człowiek, człowieka, który zgrzeszył. Domyślamy się, że nie chodzi tu o jakieś błahe sprawy, ale o poważne wykroczenia przeciwko wierze, przeciwko moralności, przeciwko wspólnocie Kościoła. I zaraz dalej w następnym zdaniu dodaje: wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
To jest odpowiedź dla wszystkich tych, którzy mówią, a jakim prawem ty osądzasz drugiego człowieka? Kto, kto ci dał prawo, żeby określać, kto może być w Kościele, a kto nie? No Jezus dał takie prawo. Dał je Piotrowi, kilka rozdziałów wcześniej słyszeliśmy ten werset: Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, co zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. A tutaj rozszerza tę władzę na pozostałych apostołów. Więc tworząc strukturę Kościoła, stworząc jego instytucje, wyznacza bardzo określone zasady. I w związku z tym to, to wszystko jest jakimś takim uzasadnieniem, biblijną podstawą czegoś takiego, co w, w Kościele nazywamy karą ekskomuniki. Rzadko się współcześnie słyszy to słowo, ale wciąż funkcjonuje. Ekskomunika, czyli wykluczenie ze wspólnoty Kościoła jako najwyższa kara, którą, która w, w tej właśnie wspólnocie funkcjonuje. Warto tutaj spojrzeć na tę karę trochę w świetle biblijnym, to znaczy, jak to czasem przypominam, w Piśmie Świętym bardzo często, kiedy jest mowa o jakiejś karze, to tak naprawdę autor biblijny pokazuje nie tyle karę narzuconą przez kogoś arbitralnym wyrokiem, ale konsekwencje, które ściąga na siebie człowiek przez popełnione zło. I ekskomunika właściwie też może być w ten sposób rozumiana, że nie tyle ktoś, ktoś się pogniewał na kogoś z wyznawców Kościoła, ale i, i, i nakłada taką karę, ale stwierdza fakt, jesteś poza naszą wspólnotą, postawiłeś się przez swoje czyny albo przez swoje, przez głoszone przez siebie poglądy, przez brak wiary katolickiej, postawiłeś się poza Kościołem i trzeba to wyraźnie nazwać, żeby nie trwać w kłamstwie. I tak za na przykład zdradę tajemnicy spowiedzi, czy ze strony księdza, czy ze strony kogoś, kto na przykład by podsłuchiwał, czy nagrywał spowiedź, za profanację Najświętszego Sakramentu, ale też chociażby za grzech aborcji jest przewidziana kara ekskomuniki. I w ten sposób Kościół mówi wyraźnie, ci, którzy są katolikami, w ten sposób nie postępują, więc jeśli tak robisz, stawiasz się poza tą wspólnotą.
Niektórzy zresztą sami dokonują tego aktu, sami stwierdzają ten fakt. No, ja właściwie nie wierzę w to, w co wierzy Kościół, nie postępuję tak, jak postępuje Kościół, więc nazwijmy rzecz po imieniu, składam akt apostazji. Żeby, żeby nie trwać w jakimś błędzie, nie trwać w jakiejś, w jakiejś iluzji. Nazywam rzecz po imieniu. To nazwanie rzeczy po imieniu nie jest tylko po to, żeby zachować porządek we wspólnocie Kościoła, ale tak samo jak każda kara i w Piśmie Świętym, i każda kara w ogóle z natury swojej powinna także temu służyć, jest dla uzdrowienia. I także w Piśmie Świętym, w Dziejach Apostolskich czy listach świętego Pawła mamy przykłady takich sytuacji, gdzie kogoś, na przykład święty Paweł nakazuje kogoś wykluczyć ze, ze wspólnoty. Mówi wręcz w pierwszym liście do Koryntian: oddajcie takiemu szatanowi na zatracenie ciała, ale na ratunek dla ducha. Bo jeśli nazwiemy bardzo czasami wprost, bardzo ostro grzech grzechem, to dajemy szansę nawrócenia. Wtedy jest, jest jakaś nadzieja na opamiętanie. I znowu wróćmy do tego, jak Jezus postępował z celnikami i poganami. Z łagodnością, z miłosierdziem, z, tak jak miłosierny ojciec, który wychodzi przed dom i czeka na powrót syna marnotrawnego z otwartymi ramionami. To wszystko, co do tej pory powiedziałem, można potraktować jako jakąś ciekawostkę właściwie, taką ciekawostkę kościelno-prawną, bo przecież żaden z nas raczej nie jest w, w stanie ekskomuniki i raczej mało prawdopodobne, żebyśmy ją, tę karę na siebie ściągnęli. Ale warto przynajmniej dwie myśli zaczerpnąć jeszcze tak osobiście dla siebie, dla swojej postawy religijnej. Pierwsza sprawa to coś takiego, gdyby ktoś nam powiedział: ty to z ciebie to żaden katolik, ty nie jesteś prawdziwym katolikiem, to byśmy się najprawdopodobniej oburzyli i prawdopodobnie słusznie.
Ale z drugiej strony warto zastanowić się, czy nie ma takich sytuacji, kiedy sami stawiamy się poza wspólnotą Kościoła, poza tą instytucją Kościoła katolickiego. Czy w tym, jak mówimy o Kościele, czy w tym, jak myślimy o Kościele, yy, mówimy o czymś, czego jesteśmy częścią, czy mówimy o nich. Oni, Kościół, coś zrobili, coś głoszą, jakąś naukę, czy my głosimy, ja razem z moimi braćmi i siostrami katolikami robimy tak, postępujemy w taki sposób, głosimy taką naukę, takie prawdy, takie zasady moralne. I druga sprawa, ekskomunika, to jest, to jest wykluczenie, to jest od słowa komunia, które oznacza wspólnota i odnosi się do wykluczenia ze wspólnoty Kościoła, ale także bardzo wprost z Komunii Świętej. Głównym skutkiem ekskomuniki jest to, że dany człowiek nie może przyjmować Komunii Świętej, jak sama nazwa wskazuje. I teraz pytanie bardzo proste o moje podejście do Komunii Świętej. Bo jeśli na przykład zaniedbuję przyjmowanie Komunii Świętej przez oczywiście zaniedbanie wcześniej spowiedzi, to warto zdać sobie sprawę, że sam nakładam sobie w ten sposób na siebie karę ekskomuniki. Najgorszą karę, którą może, można otrzymać w, w, w Kościele, w życiu religijnym. Więc warto, warto od tej strony, od tej strony spojrzeć i dbać o oczywiście coniedzielne przyjmowanie Eucharystii, oczywiście w stanie, który na to umożliwia, czyli bez grzechu ciężkiego, kiedy trzeba, to się wcześniej spowiadamy. Natomiast, no tak, to jest największy dar, to jest najgłębszy akt przynależności do Kościoła i mojej komunii z Chrystusem, mojej wspólnoty z Chrystusem. I warto jeszcze popatrzeć na siebie jako na członka Kościoła w kluczu przykazań kościelnych, bo przykazania Boże jako dekalog, dziesięć przykazań płynących wprost z Pisma Świętego, to są zasady, w które wierzą nie tylko katolicy, także pozostali chrześcijanie, wielu też spoza jakiegokolwiek wyznania określonego chrześcijańskiego przyjmuje mądrość i słuszność dekalogu. Natomiast nas jako katolików Obowiązują też przykazania kościelne. Warto się nad nimi zastanowić, nad naszym podejściem do nich, bo to jest też jakaś forma definicji tego, co to znaczy być katolikiem. Jestem katolikiem, to znaczy wypełniam te przykazania, które stanowią o mojej przynależności właśnie do tego, tego, a nie innego Kościoła. Także to ta Ewangelia, taka no, trudna dość od tej negatywnej strony, jest jednocześnie dla nas zaproszeniem do tego, żebyśmy na poważnie, ale też przede wszystkim głęboko i z głęboką taką wdzięcznością przyjęli od Chrystusa tę przestrzeń wspólnoty Kościoła, którą dla nas stworzył, aby tu się z nami spotykać, aby tu obdarzać nas swoją łaską i aby tutaj uczyć nas miłości.